We could be.
Cześć, tutaj Piegusek kropka P L i dzisiaj sobie zagramy Attack on Titan Tribal Game. No, w tej grze chodzi o to, żeby na początek sobie wybrać jakiegoś człowieczka. Nie wiem, takie coś. Ja mam już zrobionego. Tutaj się sejwuje, tutaj się no, jakby wczytuje, a tutaj się wchodzi i idzie grać. Najpierw wejdę na jeden gracz, wybieramy mapę. Na początek najlepiej tutorial. Bierzemy postać, można sobie wybrać kogoś z tych albo swojego człowieczka. No ja używam trybu kamery T P S i a raczej używam, chociaż zobaczę teraz jakby było down. Uuu, fajnie. Dobra, na P, jak klikniemy to tutaj i wyskakuje takie okienko i można sobie wszystko ustawić. Na jakie klawisze. Na przykład przód, tył, lewo, prawo, ym, skok, unik, lewy hak, prawy hak, czyli takie jakby linki, dzięki którym można się szybciej przemieszczać i obydwa haki. Wybierz cel, tego rzadko akurat używam. Atak, atak specjalny, salutuj, tryb kamery, restart, pauza i tak dalej, i tak dalej. Ustawcie sobie jak chcecie. Na spacji skaczemy oczywiście, a jak um, zrobimy w przód i um, skok, to wyjdzie nam takie bieganie po ścianie, lecz najwyżej przez trzy sekundy, co akurat jest słabe. Pokazuję, że na Q. A, um, żeby polatać, to trzeba przycisnąć, no, żeby szybciej się przemieszczać, żeby używać tych linek, to trzeba się po prostu um, no, trzeba to po prostu przytrzymywać. Um, na E pokazuje nam, że mamy unik. E. Dobra. Teraz nam pisze, że um, na mouse zero, czyli u mnie na, znaczy na mouse zero, czyli tak jak u każdego, um, ja mam na mouse zero właśnie um, atak, czyli na lewy przycisk myszki, um, a na X atak specjalny. Każdy może sobie wybrać jaki chce. Ja zabrałem sobie Levi, czyli takie coś. Jest jeszcze Sasha, dzięki czemu można szybciej biegać i w ogóle, ale to już poświęcę na inny odcinek, bo myślę, że z tego zrobię serię. Dobra. Um, pisze nam, że możemy go zabić um, trafiając tylko w jego nape, czyli w jego kark. Ajdź.
Niech to złapał nas. Teraz klikamy T, żeby się nam odnowiło. A właśnie, zapomniałam o niku. W sumie w grze i tak rzadko używam, więc... No nie, znowu mnie złapał. Teraz coś czuję, że mi się uda. Okej. dziesięć punktów, jednak to zawsze mało, nie? Można zawsze więcej. Teraz piszę humanity win, press to rest, T to restart. Bo tak sobie ustawiłem po prostu restarta. Mm. Ja nie będę tego restartował, bo musi... A w sumie pokażę wam, bo wtedy od nowa musimy zabić. Ja po prostu na P wejdę. Wielu graczy i pokażę wam takie rzeczy jak na przykład wybiorę sobie jakąś mapkę, poczekajcie trochę. Dobra, zagram na czymś, na czym nigdy jeszcze nie grałem. To będzie mój pierwszy raz. Chociaż może tytanem będę? Nie no dobra. Um, poczekam do następnej rundy. Hmm. Nie mówię, że będę od niego szybszy, ale... Dobra, to poczekajcie. Dobra. Um, jednak dołączyłem gdzie indziej, bo tam nie chciało się nic zrobić. Teraz wam pokażę, o co chodzi w byciu tytanem. Zobaczmy sobie. Dobra. Nie klas. Dobra. <laughs> Jednak myślę, że poszukam jeszcze innej mapy, bo tutaj coś nie działa. Okej, teraz um, wbiłem na taki serwer, gdzie jest bardzo dużo osób. Myślę, że na tym coś ugramy. I to coś naprawdę dobrego. Przynajmniej tak mi się wydaje. A raczej taką mam nadzieję. Bo cóż, jak tyle osób, to ktoś dobry tutaj chyba musi być, nie? Dobra, jednego zabiłem. Zauważcie, że łatwiej mi tutaj się gra niż na tutorialu.
Bo to jest tak bardziej prawdziwym życiu. Tam dwa razy ktoś mnie złapał. A tutaj od razu już zabijam. Mniej więcej dlatego, że gdzie za... bo już w to grałem trochę. I gdy zacząłem grać... Wow, już wygraliśmy. Gdy zacząłem grać, no to po prostu um, nie przechodziłem tutoriala. Bo chciałem to zostawić na odcinek. No i zacząłem grać tak po swojemu. Ogarniając jak, jak to będzie działało i w ogóle czy dam radę sobie. No myślę, że coś tam wyszło. Nie wiem, czy ktokolwiek coś z tego zrozumiał, ale nieważne. Bum. Dobra. Mm. Myślę, że naprawdę z tego może być seria. I będzie odcinek z gościem niedługo. Niektórzy pewnie już wiedzą, o kogo chodzi. Zapraszam oczywiście też do niego na kanał. Nazywa się Rodar kropka P L. Heh. Pewnie wszyscy, którzy mnie oglądają, go też. Ma on więcej subskrypcji ode mnie, co dziwne trochę. Chociaż nie nagrywam od pół roku, więc przepraszam za to. Była taka jakby przerwa. Dwa razy coś sobie złamałem. Wybaczcie, naprawdę. O nie! Zabił mnie. Jaki typu? Dobra. Pokażę wam takiego jednego trika. O, tutaj skaczemy. Sobie się wybijemy i będziemy gdzieś na tym drugim dachu. Przytrzymując spację będą takie dymki, dzięki czemu również szybciej się przemieszczamy. Jak przytrzymujemy spację, ale to działa tylko jak skaczemy. Albo jak jesteśmy w powietrzu. Dobra. Myślę, że w następnym odcinku, następny odcinek będzie poświęcony temu, gdzie pobrać tą grę, chociaż żadna logika, wystarczy napisać Attack on Titan Tribal Game Download. Pierwsze, które wyjdzie, to można tam pobrać. Mam już też wgranego moda i myślę, że w jednym z kolejnych odcinków, chyba, nie wiem, piąty, czwarty jakoś, będzie z tym modem. Ajdź! Był szybszy.
Co się dzieje? O, flarę puścił ktoś. Też puszczę. Na dwójce mamy czerwoną u mnie, na jedynce zieloną, a na czarnym czarną. W sumie nie logika. Żadna logika. Bum. Mm. O nie, coś się dzieje. Dobra. Bum. O nie, odmieniec. Odmieńcy to są takie, które się dziwnie zachowują. Na przykład nie zabijają od razu, biegają i w ogóle. Na przykład ten. Ciągle jakoś biega dziwnie. Myślę też, czy nie pobrać bardziej realistycznej wersji gry, bo w sumie nie ta gra, to nie jest ta gra, inna. Ty, zły człowieku. No, masz za to, że się schyliłeś. A co do tego moda. Jestem o wiele lepiej skonstruowana ta gra, bo no po prostu jest więcej możliwości. Um, I myślę, bo mam dwa mody wgrane. Tokyo Ghoul i Assassin mod. Co już myślę, że Assassin bardziej wam się spodoba i chyba to nagram. I zastanawiam się, czy nie, czy nie zgrać jakiegoś jeszcze moda.
Bum. Nogi. Ajdź. W nogi. Dobra, usiądź. Niech to. Bum. Dobra, w końcu się go pozbyłem. Już miałem go ba- Już miałem go dosyć, naprawdę. I co to jest za poziom trudności? Chyba odmieniec. Tak. Bum, bum, bum. Nie, coś się dzieje. Bum. Uuu, nawet niezła sumka w sumie. Hmm. Dobra. Myślę, że to by było na tyle. Jeszcze na koniec zabiję jednego tytana, bo te osobniki nazywają się tytani. Z czego w sumie powstała gra Atak Tytanów. Hmm. Dzięki za oglądanie. Myślę, że to by było na tyle. Cześć!
Raindrop, drip, drop top, drop top, smoking, no cooking the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot. We came from.